Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym materiale, tym razem w nieco innej formie niż zwykle. Zazwyczaj występujemy we trójkę osobno, tym razem postanowiliśmy się spotkać w większej grupie. Jest ze mną oczywiście Rafał, jest ze mną Bartek, no i jestem ja, czyli Łukasz. I dziś porozmawiamy o temacie, o który często pytacie nas w komentarzach, zarówno na YouTubie, jak i na samym serwisie, czyli o sprzęcie dla graczy, czy też sprzęcie, który jest po prostu droższy, markowy. Pogadamy o tym, czy ten sprzęt jest warty swojej ceny, no i co tak naprawdę oferuje. Więc chłopaki, zaczynając od samych podstaw. Sprzęt gamingowy zazwyczaj równa się sprzęt droższy. Dlaczego tak jest? Czy ta wyższa cena przekłada się w jakikolwiek sposób, waszym zdaniem, na więcej funkcji, na lepsze funkcje? Jak to wygląda z waszej perspektywy?
Ja myślę, że to trochę dzieli się na dwie kategorie. Znaczy uznanie sprzętu za, za gamingowy e, implikuje, że ten sprzęt posiada jakieś funkcje i te funkcje są albo bardzo fajnymi, przydatnymi funkcjami, które umożliwią nam lepsze granie, albo są całkowicie bezużytecznymi funkcjami, które fajnie wyglądają. I tutaj właśnie mam przykłady takiego, takich funkcji, ponieważ to, że sprzęt świeci, to, że klawiatura nam mryga na szesnaście milionów kolorów, jakby nie daje nam nic. Oprócz takiej psychicznej, e, psychicznego poczucia, że o, mamy fajny, lepszy sprzęt. E, to, że nam słuchawki świecą, to, że mamy świecącą podkładkę, jakby to jest wartość dodana, ale całkowicie niezwiązana z, z graniem. Natomiast to, że ta pokładka, podkładka jest wykonana z dobrego materiału, to, że klawiatura jest mechaniczna, to, że te słuchawki mają lepsze przetworniki i tak dalej, no to to już jest ta, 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 ta wartość, z której naprawdę będziemy czerpać. I ten sprzęt przez to, że jest droższy, no to właśnie składa się na to, że mamy bajery, które są całkowicie bajerami, są zupełnie zbędne, ale okej, fajnie, komuś się mogą podobać, a z drugiej strony mamy rzeczywiście coś, co za tym konkretnie idzie. Na przykład w myszkach. Ty bardzo dużo myszek miałeś w swoim, w swojej karierze.
E, tak, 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 karierze, no to trochę za dużo powiedziane. E, faktycznie tak jest, że myszki gamingowe są, jeżeli kupujemy już taką myszkę gamingową, to faktycznie kupujemy nie tyle e, sprzęt, który ma być ładny, co on faktycznie ma performować. E, dużo profesjonalnych graczy, zależnie od gry, wybiera zupełnie inne myszki. Do M M O kupujemy myszki, gdzie jest dużo przycisków, żeby tworzyć sobie makra, żeby tam różne umiejętności można było sobie włączać w trakcie rozgrywki. E, gracze C S G O na przykład kupują myszki, które najlepiej działają na niższych częstotliwościach D P I, z kolei gracze Quake'a czy Overwatcha grają już na tych myszkach, które radzą sobie najlepiej, e, na tych wyższych wartościach D P I. Inna sprawa, na przykład myszki mają jeszcze tak zwane wartości polling rate, czyli to tak w dużym uproszczeniu to chodzi o odświeżanie po prostu e, tej myszki. E, I tutaj też jeszcze jakby te, te tańsze modele, mm, tańsze modele myszek mają te niż, niższe wartości, czyli one już nie nadają się do grania, ale mogą faktycznie ładnie, ładnie czy estetycznie wyglądać. E, droższe myszki mają takie wartości tysiąc megaherców, nawet wi-, nawet więcej, ale to się z kolei wiąże z tym, że już trzeba mieć komputer, który mm, będzie tę grę uruchamiał w większej liczbie klatek na sekundę, e, bo inaczej to po prostu da efekt, e, odwrotny, tam będzie po prostu tworzyło się pewne opóźnienie, nie będzie się to nadawało. Także krótko mówiąc, jeżeli chodzi o Myszki gamingowe faktycznie moim zdaniem opłaca się, się dopłacić, kupić droższy sprzęt, bo no, daje to po prostu efekty w postaci lepszym wynikom w grze. Przynajmniej ja tak miałem.
No ja przy okazji jeszcze, jak mogę dodać, chciałbym obalić jeden taki mit o tym, że sprzęt gamingowy jest dla graczy, co coraz częściej nie jest, nie jest prawdą, ponieważ sprzęt gamingowy, jeżeli wywodzi się tak z grania, z tych, że profesjonaliści e, mówili, jakby swój feedback dawali i później producenci dostrajali, to w tym momencie bardzo dużo ludzi kupuje gamingowy sprzęt, mimo tego, że nie gra. Znam ludzi, którzy pracują w biurach, siedząc na gamingowych fotelach, albo na przykład korzystają z myszek gamingowych, które umożliwiają zmianę ciężaru, bo mhm.
Mhm. Tak, to też, też u nas to widać bardzo często.
wtedy można sobie dostosować do, do ręki, też do dnia. Niektórzy w pracy potrzebują czegoś innego, wieczorem jak się tam korzystają z komputera, też potrzebują innej wagi. Więc sprzęt gamingowy to nie jest koniecznie sprzęt dla graczy i, i, i też fajnie było, gdybyśmy o tym pamiętali.
Ale no tak, taka nazwa się przyjęła. No geneza była dosyć oczywista, to się zaczęło później, że tak powiem, rozpowszechniać w mainstream.
Tak, natomiast myślę, że postanowiłem, że będę z tym walczył.
Ale dużo wspominacie o, o takich tych praktycznych funkcjonalnościach sprzętu gamingowego, który rzeczywiście w jakiś sposób praktycznie się przydaje w takim codziennym użytkowaniu. To gdybyśmy mogli tak pokrótce przelećmy się po, pod tym, przelećmy się po tym, co w tym sprzęcie rzeczywiście się znajduje. Mamy na stole kilka klawiatur. E, jakie funkcje w tych klawiaturach, które z Waszej perspektywy są istotne, rzeczywiście się pojawiają? Anti-ghosting, czy to jest w jakikolwiek sposób z Waszych doświadczeń przydatne?
E, Anti, wiesz co, anti-ghosting powyżej ośmiu klawiszy nigdy chyba nie, nie wykorzystałem. Nigdy chyba nie wcisnąłem więcej niż ośmiu klawiszy, chyba że usiadłem na klawiaturę, <laughs> no ale to jest całkowicie bez sensu.
Ale ludzie, którzy mają na przykład zwierzęta, koty biegające po stołach, po całych mieszkaniach, no słuchajcie, no jest, jest scenariusz, w którym rzeczywiście się czasami to przydaje. Ale czy za taką funkcję uważacie, że no, jeżeli ktoś chwali się, że ten anti-ghosting w jego klawiaturze rzeczywiście jest, czy z Waszej perspektywy to jest funkcja, bez której rzeczywiście żaden gracz, czy też osoba szukająca lepszego sprzętu nie jest w stanie funkcjonować, czy, czy warto za nią dopłacać?
Wiesz co, ja, ja, mam, ja mam wrażenie, że to jest trochę jak z megapikselami, megapikselami w aparacie, że to jest taka wartość, którą ładniej sprzedać. My mamy anti-ghosting, powyżej tam powiedzmy ilość klawiszy i to fajnie, fajnie brzmi, prawda, że wtedy oznacza, że ten sprzęt jest zaawansowany i faktycznie, że może jest warty tej większej ceny. Mhm. Nie wiem, co ty, Bartek, myślisz?
Czy myślę, że to technologia anti-ghosting jest już na tyle rozpowszechniona i na tyle yy, nie jest już jakąś nowością, nie jest na tyle droga, że możemy ją wrzucić do niemalże każdej klawiatury, nawet takiej kosztującej kilkadziesiąt złotych, a zawsze to jest jeden dopisek mhm. na pudełku, że, że mamy, więc to jest fajna rzecz, która nie kosztuje pewnie dużo producenta, nie przydaje się jakoś super strasznie, tak? Anti-ghosting na wszystkie klawisze jest zupełnie niepotrzebny, bo nie ma takiego scenariusza, w którym wciśniemy wszystkie klawisze jednocześnie, e, no ale nie przeszkadza na pewno.
No ale gdybyście, gdybyście mieli dwie klawiatury tak samo wyglądające, z takimi samymi funkcjami i w takiej samej cenie, to wybralibyście klawiaturę z anti-ghostingiem czy bez anti-ghostingu?
W takiej samej cenie z anti-ghostingiem oczywiście.
Albo w cenie powiedzmy dziesięć złotych niższej.
No też bym się zastanawiał, powiem szczerze.
Okej. A co w przypadku, wspominaliście na, na temat podświetleń efektownych na klawiaturach. Ty, Bartek, dużo zwracałeś uwagi na to, że no to jest raczej mimo wszystko bajer i tak dalej. Ja jestem po drugiej stronie, że tak powiem, barykady. Ja widzę też e, wartości nie tylko estetyczne w tym, ale także praktyczne, bo w przypadku e, grania późno wieczornego, czy też w ciemniejszych nieco pomieszczeniach, co pewnie każdemu z nas się od czasu do czasu zdarza.
Tak, światło ambientowe pomaga.
E, ja, no wiadomo, podczas gier korzysta się dosyć często z tych samych przycisków, które raczej doskonale znamy, no ale od czasu do czasu, e, nawet jeżeli ktoś potrafi pisać na klawiaturze bez patrzenia na tą klawiaturę, no to w ciemności, bez podświetlenia klawiatury, no czasami bywa ciężko.
Percepcja jest niższa, nie?
Poza tym, no też kątem oka, nawet kiedy patrzysz się w ekran i widzisz coś, co podświetla się na twoim biurku, no łatwiej ci troszeczkę operować po całym tym sprzęcie. Tak przynajmniej wynika z moich doświadczeń.
No tak, ale teraz pytanie, czy potrzebujesz w takim razie szesnastu milionów kolorów i takich animacji, jak tutaj widzimy?
Nie wiem, jak jest to u was. Nie, nie, nie. W przypadku, w przypadku rzeczywiście praktycznego, praktycznego wykorzystania tego typu sprzętu, no, podświetlenie na szesnaście milionów barw i tak dalej, no nie jest do końca potrzebne, ale tutaj też wchodzi ten aspekt estetyczny, którego moim zdaniem przynajmniej nie powinniśmy bagatelizować, no bo biorąc pod uwagę, że przy tym sprzęcie, przy swoim biurku, które, przy którym taka klawiatura, myszka, czy słuchawki, podkładka, czy biurko całe gamingowe stoi, no spędzamy przy tym dużo czasu i jeżeli ma to ładnie wyglądać, no to chyba dopłacić mimo wszystko warto. Ja tak przynajmniej do tego podchodzę, bo w chwili, w której urządzamy swoje mieszkanie, e, kiedy stawiasz meble do pokoju, stawiasz meble do kuchni i tak dalej, no to nie wybierasz tylko i wyłącznie opcji, która jest czysto praktyczna i najwygodniej ci się z niej korzysta, ale także taką opcję, która po prostu ładnie wygląda i myślę, że jesteśmy już na tym etapie, gdzie sprzęt, który stoi przy naszym biurku, odgrywa na tyle dużą rolę w naszym życiu, że no warto, żeby też się jakoś prezentował.
No to może ja powiem z takiej perspektywy gościa, który właściwie nigdy nie zainwestował w klawiaturę gamingową czy mechaniczną, droższą z milionem kolorów R G B. Ale fakt, faktem fajne jest to zdanie z porównaniem do szafek kuchennych, bo faktycznie no, z szafek kuchennych korzystamy e, codziennie, patrzymy na nie wiele godzin dziennie, jeżeli powiedzmy siedzimy albo pracujemy z salonu e, i chcemy, żeby to fajnie wyglądało. Tylko mi się wydaje, że poprawcie mnie albo zabijcie mnie cokolwiek, że jednak szafki takie, szafki mają może taką większą wartość praktyczną niż klawiatury takie mechaniczne. Chodzi mi o to, że kiedy kupuję sprzęt gamingowy, czy to, czy to są słuchawki, czy myszka, ja chcę, żeby to właśnie mi pomagało jakieś osiągnąć lepsze cele w grach. Słuchawki gamingowe naprawdę przyczyniają się do lepszych efektów, na przykład w C, w C S-ie czy w Rainbow, Rainbow Six Siege oczywiście, gdzie tych przeciwników na przykład słychać przez ściany. Myszki, no lep, lepsza czułość, e, czy no, większa precyzja. Natomiast w klawiaturze przyjemność może z klikania?
W tym momencie wszyscy gracze StarCrafta cię nienawidzą, już szukają ciebie na Facebooku.
Przepraszam. <laughs>
Nie, rzeczywiście, klawiatura nie ma tak ogromnego wpływu jak myszka, e, ale no, no sam, sam prędkość odskoku klawisza w, w przypadkach, tak, w przypadku takiej gry jak StarCraft ma, ma znaczenie. A wracając jeszcze do tych szafek, e, to ja myślę, że tutaj trochę ma znaczenie to, jakie mamy poczucie estetyki. Sam pamiętam, jak Grałem w Need for Speed Underground pierwsze czy drugie, gdzie mój samochód był fioletowo-zielono-żółty, miał sto tysięcy naklejek, neony i ja w ogóle jarałem się wtedy, mając te piętnaście szesnaście lat, natomiast ostatnio się złapałem na tym, że jak grałem w kolejnego Need for Speeda, to mój y, samochód był bardzo minimalistyczny, w sensie miał jedną ładną barwę, miał gdzieś tam jeden jakiś detal niewielki i tak dalej. I myślę, że to też ma trochę wpływ na to, jak, jak my to postrzegamy, że ten sprzęt bardzo popularny jest wśród młodzieży, która właśnie, tak jak my kiedyś jaraliśmy się, czy przynajmniej ja, e, tymi neonami, e, pamiętam, że wtedy bardzo popularny też był ten film e, Szybcy i Wściekli. E, I, i chyba trochę z wiekiem to może przechodzi. Znam też starszych graczy, którzy rzeczywiście mają sprzęt R G B, ale znam też dużo starszych graczy, którzy inwestują w minimalistyczne białe czy czarne obudowy do komputerów i, i białe czy czarne takie monolityczne klawiatury i to im się podoba.
Czyli twierdzisz, że z biegiem czasu się wyciszamy i już krzykliwe, krzykliwe myszki i klawiatury niekoniecznie są nam tak bardzo potrzebne.
Wolimy Passata od Porsche.
Ale słuchajcie, no to też jest trochę tak, przed samymi nagraniami poruszaliśmy w rozmowie między sobą ten temat, że kupowanie tego typu sprzętu, sprzętu droższego, markowego, gamingowego, ale nie tylko, no też daje nam poczucie nieco większej przynależności do pewnej grupy. W chwili, w której kupujemy sprzęt dla graczy, inwestujemy w niego jakieś pieniądze i, i spędzamy z nim dużo czasu, no mamy poczucie, co dla niektórych jest istotne, no przynależenia do tej społeczności, choć no jak wiadomo, no społeczność graczy dzisiaj jest bardzo, bardzo szeroka, ale nazwijmy to do tego, przynależności do tego koru, tak, gamingowego. Czy z waszej perspektywy też jest to rzecz, która rzeczywiście w jakiś sposób odgrywa, ma dla was jakiekolwiek znaczenie, czy, czy nigdy kupując, czy też korzystając z tego typu sprzętu nie, nie, nie mieliście podobnego poczucia?
To wiesz co, wydaje mi się, że to jest też trochę... Mm, każda marka ma jakąś taką swoją identyfikację kolorystyczną. Na przykład, na przykład Razer jest po prostu zielony, tak? Czy różowy, różowy, czy zielony, czy różowy.
No głównie, głównie, głównie zielony, ale też te wersje, nazwijmy to żeńskie, dosyć ciekawy podział w ostatnim czasie, ale
Tak. Dokładnie. Tak jakby, no generalnie jest, jest, jest to jakaś tam, tam powiedzmy kategoria kolorystyczna. E, i, i gdybym faktycznie mm, chciał, tak, tak, fan Razera.
różowy akurat Bartek dzisiaj się sponsorowany tak przez Razera.
E, gdybym <laughs> Gdybym faktycznie chciał mm, przynależeć do takiej grupy, to może bym właśnie na to patrzył, na taką identyfikację kolorystyczną, że okej, mam jedną klawiaturę Razera, no to może bym kupił sobie podkładkę Razera, która też jest zielona.
Dajcie mi pieniądze z góry.
Ja nawet swoją drogą widziałem, że jest chyba jakiś taki zegarek w stylu tych takich, nie, może nie sportowych, takich wiecie, większych G-Shocków, nie? Może tam, tak, od Razera, tak, tak.
Od Razera, tak, był, był, był kiedyś, tak, zgadza się.
To się gdzieś tam, to gdzieś tam umarło dosyć szybko, ale też kolorystyka była utrzymana w tej charakterystycznej dla Razera formie. I, i gdybym właśnie chyba chciał e, się identyfikować z, z jakąś marką, to chyba właśnie na to bym patrzył.
Z marką, która jest utożsamiana z daną społecznością, tak? No bo mówimy o firmach, które no w jakiś sposób są związane korowo ze swoim
Czyli lubiłbyś Roccata, to byś się ubierał na niebiesko bardziej, Corsaira bardziej na żółto, jakaś żółta czapeczka.
Może, może już tak bym poszedł na całość, że tak powiem, nie?
człowiek, człowiek billboard po prostu i, i tak dalej.
Nie no, ale tak jak kluby piłkarskie mają swoich fanów, tak kluby sportowe mają swoich fanów, no to też marki też mają swoich fanów.
No to to jest nie tylko gamingowa, prawda, przypadłość w świecie tych nowych technologii, no bo to jest też Apple, Microsoft i, i cała reszta.
Tak, tak. I jak się popatrzy na profile facebookowe marek właśnie takich jak Corsair, jak Bloody i tak dalej, jest cała masa fotografii ludzi, którzy wysyłają właśnie swoje stanowiska komputerowe, gdzie każdy sprzęt, od słuchawek mhm. po, po myszki, klawiatury, podkładki należy do tej jednej konkretnej marki. I w takim razie ci ludzie nie patrzą na to, który sprzęt jest bardziej wydajny, mhm. nie patrzą na to, jakie ma, jakie daje możliwości, tylko patrzą na to, jaki jest najlepszy sprzęt w obrębie danej marki. Mhm. No podobnie jest z ludźmi, którzy są wielkimi fanami Apple. Oni nie patrzą, nie spojrzą na, na Androida. Oni mhm. będą chcieli jak najlepszy sprzęt y, Apple'a, bo są do niego bardzo przywiązani, bo, bo ten marketing sprawił, że y, jakby cena przestaje mieć znaczenie. Należymy do jednej rodziny fanów Apple'a. Dlatego też y, kobiety, które mogą sobie kupić skórzaną torebkę za trzysta złotych, powiedzmy, wybierają czasami torebki, które kosztują trzy tysiące, cztery tysiące, tylko dlatego, że są jakieś Louis Vuitton, Gucci i tak dalej. Wtedy należą do tej rodziny, do tej prestiżowej rodziny posiadaczy tego konkretnego sprzętu.
Tak, tak, tak. No i przynależność do, do tej rodziny, do tej grupy i posiadanie tego sprzętu czy czegokolwiek innego, no daje ci też a, jakiś prestiż, jakiś status.
Prestiż.
Jest, posiadanie czegoś związanego z identyfikacją danej marki, no automatycznie daje ci jakąś korzyść nienamacalną, ale no w oczach społeczeństwa rzeczywiście
No i wiele firm z tego po prostu korzysta, podwyższając ceny.
tak, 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 zgadza się.
To jest w sumie trochę ciekawe, no bo bardzo często nawet nie widać z zewnątrz, że korzystamy ze sprzętu danej marki, tak? No jeżeli mam, jeżeli mam myszkę, mam rękę na myszce, która ma logo powiedzmy Steel Series, no to z zewnątrz w sumie nie wiemy, nikt nie wie o tym, że to jest myszka Steel Series. Nawet my nie wiemy o tym, że podczas grania, że to jest myszka Steel Series.
Ale wiesz, możesz na Facebooku dołączyć do grona posiadaczy Steel Series, wiesz, i wymieniać się doświadczeniami.
Dać lajka na Facebooku?
No, tak jest ze wszystkim, tak jest z posiadaczami konkretnych telefonów, samochodów, różnych rzeczy.
Słuchajcie, ale zeszliśmy trochę na takie tematy mniej namacalne, bardziej psychologiczne i to jest oczywiście bardzo istotny aspekt, ale pogadajmy jeszcze przez krótką chwilę o tych kwestiach, nazwijmy to bardziej fizycznych, bo droższy sprzęt gamingowy, czy też ogólnie rzecz biorąc mocniej brandowany, z mocniejszą marką, jego cena często jest wyższa nie tylko i, nie tylko i wyłącznie z uwagi na samą markę, ale także i na kwestie związane z Materiałami, z jakich ten sprzęt został wyko- wyko- wykonany. Czy droższy sprzęt z Waszego doświadczenia w kwestii żywotności, wytrzymałości i, i spełniania tej swojej funkcji, do której został zakupiony, sprawdza się lepiej niż te tańsze zamienniki, czy to wręcz przeciwnie albo porównywalnie jest to tak? Czy kupując klawiaturę, czy myszkę, czy też słuchawki za sto złotych, za sto złotych jesteście w stanie osiągnąć dokładnie to samo przez tak długi czas, jak w przypadku klawiatury za pięćset złotych. Jak to jest u Was?
Bartek, rzucałeś myszką o ścianę?
E, Zdarzyło mi się. Powiem, zdarzyło mi się rzucić myszką, tylko że to była taka myszka, nie wiem, czy tutaj będę, mogę markę wymieniać, nie, nie będę wymieniał, Esperanza, za piętnaście złotych. Taka rzeczywiście marketowa myszka, którą nie obawiałem się rzucić o ścianę.
Tego samego z myszką od Steel Series czy od Razera pewnie byś nie zrobił znowu.
Tak, przy tej myszce z HyperXa tutaj, która leży, pewnie bym tego nie zrobił. I może nie dlatego, że bałbym się, że, że jakoś się rozpadnie za, za bardzo, no ale jest taka, jest taka szansa. Natomiast z własnego doświadczenia, jako że przeżyłem różne czasy studenckie i tak dalej, gdzie czasami oszczędzało się na wszystkim, łącznie z klawiaturą do komputera, kiedy twoja ulubiona się, się wysiadła, trzeba było sobie pooszczędzać chwilę na nią. To takie sprzęty marketowe za dwadzieścia trzydzieści złotych to rzeczywiście jest sprzęt jednorazowy, który wytrzymuje dosłownie miesiąc. Natomiast z droższych sprzętów, kiedy mówimy już o klawiaturach mechanicznych czy bardzo dobrych klawiaturach membranowych, to z mojego doświadczenia wynika, że najbardziej wytrzymałe nie są sprzęty gamingowe, tylko bardzo dobre na przykład klawiatury multimedialne od takich firm jak Microsoft czy, czy, czy Samsung kiedyś też wypuścił w latach dziewięćdziesiątych taką klawiaturę, która pewnie do, do teraz gdzieś leży u mnie w szafie i korzystałem z niej przez dobrych kilka lat i, i, i działała.
Mhm.
Natomiast od jakiegoś czasu korzystam z, z klawiatury gamingowej pewnej marki na R. Działa doskonale, oprócz tego, że powoli wygaszają się diody podświetlające klawisze, co dla niektórych byłoby już rzeczą uniemożliwiającą jakiekolwiek korzystanie z tej klawiatury, natomiast dla mnie to jeszcze nie jest jakaś wielka, wielka przeszkoda.
Okej.
To może to wynika też z tego, że takie sprzęty gamingowe często są jakby może bardziej skomplikowane w środku i przez to te mechanizmy się psują chętniej niż takie sprzęty biurowe.
Znaczy nie chcę powiedzieć, że one się psują chętniej niż sprzęty biurowe. Mówię o najwyższej półce tych sprzętów biurowych, czyli klawiatura, która kosztuje porównywalnie tyle, co, co taka klawiatura gamingowa. No za dobrą klawiaturę Microsoftu, powiedzmy, która jeszcze ma tą ergonomiczny układ i tak dalej, też trzeba zapłacić czasami ponad sto pięćdziesiąt, dwieście i jeszcze więcej złotych, więc to nie jest jakby sprzęt z, ni- z niskiej półki. E, tylko że myślę, że właśnie to jest sprzęt robiony na lata. Nie chcę tutaj wchodzić w to, że sprzęt gamingowy nie jest takim sprzętem tworzonym na lata, aczkolwiek e, gdybym sam był wielkim szefem wielkiej korporacji tworzącej gamingowy sprzęt, to pewnie chciałbym, żeby co dwa trzy lata ktoś ten sprzęt wymieniał e, na nowy, lepszy i tak dalej, ale no tutaj chyba raczej Te firmy działają tym, że ten sprzęt rzeczywiście co trzy lata się zmienia, mamy nowe technologie, e, wygląda to też lepiej, fajniej, działa szybciej.
To chyba właśnie widać szczególnie, ten rozwój technologii widać e, szczególnie jeżeli chodzi o e, myszki Bluetooth. Kiedyś
Ja, ja do dzisiaj się nie jestem w stanie przekonać do tej technologii
właśnie i
Właśnie jest taki, jest ten mit, że
w przypadku myszek, no.
to jest, to jest absolutnie,
myszki Bluetooth działają wolniej.
Nie, nie, dla, dla mnie to nawet nie jest kwestia tego, że one działają wolniej, ale dla mnie, mnie po prostu paraliżuje perspektywa, w której gram i tracę właśnie zasilanie i po prostu jestem ileś sekund w plecy,
Bateria pada.
a to jest właśnie absolutnie fascynujące, że, że ja tak, tak miałem do niedawna, ale są takie faktycznie myszki, które mają, no nawet progracze potwierdzają, że kompletnie nie widzą różnicy, jeżeli, różnicy, jeżeli chodzi o opóźnienie w grach.
a...
W dodatku takie myszki potrafią działać, nie chcę skłamać, ale nawet tygodnie na tym, na tym jednym ładowaniu, a przy, po spadku do określonej wartości już informują mm. y, głośnym komunikatem, ok, naładuj myszkę. I taką myszkę potem wystarczy włożyć w jakiś stand, iść, pójdzie, pójść zjeść obiad i ona jest naładowana.
Właśnie, Łukasz, wspomniałeś, że paraliżuje cię no. wizja utraty zasilania. Na konsoli grasz na bezprzewodowym padzie?
Tak, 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 zgadza się.
I nie paraliżuje cię wizja?
Paraliżuje mnie też ta wizja i bardzo mnie to irytuje w chwili, w której się akurat to zadzieje, bo nie zawsze, <laughs> nie zawsze, nie zawsze o tym pamiętam, żeby go tam wpiąć do ładowania.
Tak, i to jest częste bardzo.
No, bywa tak, ale to jest rzeczywiście kwestia technologii i tego, że ona jest dopracowywana, to jest rzecz jedna, ale też nie do końca związana z samym, samą jakością materiałów, tak, które się składają na dany sprzęt, no bo bateria baterią, no to jest niezależne od producenta, niezależne od producenta danego sprzętu, chyba że mamy myszkę nie na baterię, tylko z wbudowanym własnym zasilaczem, tak? No to jest kwestia też wtedy czasu, no bo zasilacze mają to do siebie, że po jakimś czasie ta ich żywotność i nazwijmy to pełność, do której można ją naładować, z biegiem czasu spada, ale to już jest całkowicie inny wątek.
Dobrze, a co myślicie o takich, kiedyś, powiedzieli, kiedyś byśmy powiedzieli, że absurdalnych rzeczach, jak podświetlane R G B gamingowe biurko, podświetlane R G B krzesło, mm. czy też podświetlane R G B słuchawki po bokach, gdzie no, sam użytkownik nawet nie jest w stanie zobaczyć tego, że ma, że ma to podświetlanie R G B. E, widzieliśmy podświetlaną e, drukarkę e, z podświetleniem R G B, widzieliśmy kable H D M I, które są podświetlane w różnych kolorach.
Mhm. No jest dużo, dużo, dużo takich przykładów, które no, można w pewien sposób nazwać absurdalnymi. Ja myślę, że w tym przypadku no, główną rolę odgrywa tutaj estetyka, tak? I to poczucie z perspektywy kupującego takie rozwiązania, że w angielskim jest takie określenie look like a pro, feel like a pro, czyli wyglądaj jak profesjonalista i poczuj się jak profesjonalista i myślę, że to jest główny czynnik, który decyduje o o zakupie tego typu rzeczy, które no, z takiej praktycznej perspektywy są całkowicie bezużyteczne, bo o ile, tak jak gadaliśmy wcześniej, w przypadku oświetlenia klawiatury czy myszki, no to jesteśmy jeszcze w stanie w jakiś tam sposób to obronić, no to w przypadku podświetlanego kabla, no estetyka i własne samopoczucie chyba to są jedyne czynniki, które rzeczywiście w jakiś tam sposób mogą kogoś przekonać do tego typu zakupu. No i oczywiście głębokość portfela, tak? Jeżeli ktoś ma akurat większe zasoby i jest w stanie je spożytkować akurat na rzecz, którą, dzięki której będzie się lepiej czuł i jest to kabel H D M I z podświetleniem, no to ja nie widzę z tym jakiegoś większego problemu. Choć no też rozumiem perspektywę, w której ktoś takie rozwiązania, delikatnie mówiąc, obśmiewa, tak? No bo też jest jakieś podłoże do tego mimo wszystko.
No jest to jakaś zabawka, może jakaś forma taka wyrażenia się, yy, albo po prostu właśnie tej, tej poczucia, tego poczucia estetyki, o którym mówimy, że po prostu chcemy się lepiej czuć, że mamy coś fajnego. To jest trochę jak z ciuchami. Ciuchów też jakby na co dzień na sobie nie widzimy. Jak mamy skarpety jakiejś yy, droższej firmy, Gucci powiedzmy, to też jakby to tylko,
Skarpety Gucci.
Super drogie majtki.
to, to właśnie, to w zasadzie to tylko my wiemy o tym i nasze buty.
Ale jak się czujemy, ale jak się wtedy czujemy?
Ale jak się czujemy, jak się przyjemnie chodzi.
Kurczę, no jak się, jak się wygodnie chodzi w skarpetach Gucci, no naprawdę.
<laughs>
Skarpety z golfem.
Całkowicie, całkowicie inaczej niż, niż zazwyczaj.
Dobrze, to może tak spinając temat, jeszcze taka, y, ostatnie takie pytanie. Y, za co według Was warto jest w takim razie realnie dopłacić, a co jest całkowicie niepotrzebne? Jak gdyby, za co mógłbyś dopłacić, za co nie?
Ja, ja jestem gotowy zapłacić za rzeczywiście większą wytrzymałość tego sprzętu i większy, i dłuższy czas działania danej klawiatury, myszki i tak dalej w taki sam sposób, w jaki działała w dniu zakupu. Jeżeli sprzęt jest wykonany z lepszych, z lepszych materiałów, co często, że tak powiem, jest też powiązane z bardziej efektownym wyglądem danego sprzętu, to ja jestem w stanie zapłacić za tą klawiaturę pięćset sześćset złotych, bo wiem, że ona będzie mi, że ona mi starczy wtedy na te trzy lata. Ja zazwyczaj przy zakupie sprzętu staram się podążyć taką matematyczną drogą i przeliczam sobie w to, ile czasu przy danym sprzęcie będę spędzał. Jeżeli załóżmy jest to, nie wiem, osiem godzin dziennie przez dwieście siedemdziesiąt godzin w ciągu roku, dwieście siedemdziesiąt dni w ciągu roku, no to jest szybka matematyka, jakieś dwa tysiące sto, coś koło tego godzin w ciągu roku.
Bardzo dużo.
Dużo, no w razie czego dużo. Jeżeli sobie to przemnożymy, czy tam przedzielimy przez pięćset złotych, no to nam wychodzi w ciągu roku groszowa sprawa za godzinę użytkowania danego sprzętu.
Groszowe sprawy.
Jeżeli ten, że tak powiem, te wyliczenia wydają się z mojej perspektywy w miarę atrakcyjne i opłacalne, I różnica pomiędzy klawiaturą za pięćset złotych a klawiaturą za sto złotych w perspektywie takiej rocznej, no to wychodzi tak naprawdę w przeciągu dnia, nie wiem, różnica złotówki, no to jestem w stanie to, to, to płacić, bo faktycznie pewnie mógłbym sobie kupić więcej kajzerek za tą zaoszczędzoną złotówkę w ten sposób, no ale zyskuję jakiś komfort psychiczny i to, że nie muszę się mówić, martwić przez jakiś tam czas e, wymienianiem sprzętu e, na nowy. Po co mówię, z mojej perspektywy y, większa solidność, która zazwyczaj stoi za sprzętami droższymi i sprzętami droższych marek, no jest w zupełności wystarczalnym powodem do tego, aby w te urządzenia po prostu więcej zainwestować.
To jeśli o mnie chodzi, to już tak pomijając całkowicie, powiedzmy, sprawę większej funkcjonalności czy wytrzymałości, to chyba po prostu bajery. Jakby wiecie, są rzeczy takie czasami małe, że słuchawki mają pokrętło do, do, do zwiększania głośności i nie trzeba robić tego systemowo. I mówię to dlatego, że często nawet kiedy jakiś produkt wychodzi, on jest jeszcze względnie nowy, to nie mamy tej pewności, czy ten produkt faktycznie jest wytrzymały. On może się wydawać wytrzymały, można tak założyć po, po wyższej cenie tego urządzenia. Ale no, historia nieraz pokazywała, że, że, że sprzęty są tylko sprzętami i nawet najdroższy sprzęt może się jakiemuś producentowi w końcu nie udać. I wtedy wydaje mi się, że mogę sobie to zastępować właśnie jakimiś fajnymi bajerami, funkcjami.
To ja tylko od siebie,
Czyli efekciarsko, jednym słowem.
Tak, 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 tak.
Okej.
to ja tylko od siebie dodam trochę z innej perspektywy, że mi się zdarzyło dopłacać do sprzętów marek, które gwarantują lepsze wsparcie techniczne.
Mhm, okej.
Czyli e, marki, które dają lepszą gwarancję, dłuższą gwarancję, e, marki, które mają gwarancję door to door, w sensie, że jeżeli wiem, że coś mi się zepsuje, to przyjdzie kurier, e, odbierze. E, monitory z gwarancją zero martwych pikseli na przykład. To było kiedyś, kiedy martwe piksele jeszcze były takim naprawdę poważnym problemem i zdarzały się wszystkim, to, to też zwracam uwagę na to, żeby dany sprzęt miał, ten, miał, miał taką gwarancję. Ale też patrzę na to, jak wygląda wsparcie techniczne i gwarancja w, w Polsce, czy są grupy na Facebooku, czy, czy gdzieś jest dostępna pomoc techniczna online i tak dalej. To jest dla mnie ważne i to się wiąże trochę z tym, co ty mówiłeś, że jeżeli mam świadomość, że ten sprzęt jest wspierany i że ludzie, którzy z niego korzystają, są wspierani, no to wiem, że on będzie ze mną, ze mną dłużej, a nie tak, że ktoś po, po roku, kiedy sprzęt mi się zepsuje, nagle głuchy telefon i, i marka działa tylko i wyłącznie w Chinach i trzeba kupić nowy.
I kupuj, kupuj, kupuj nowy. To na tyle z naszej strony na dzisiaj. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jakie są Wasze przemyślenia na temat sprzętu gamingowego.
No i co, jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapki w górę, suby, to będziemy wiedzieć, że chcecie takich materiałów więcej.
A to jest ten moment, kiedy ja mówię coś śmiesznego. Także wymyślcie sobie coś śmiesznego.
Bardzo śmiesznie, było śmiesznie. Dziękujemy, że z nami byliście i trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć!
To wy nam coś śmiesznego napiszcie.
Można i tak.